Dzień dobry Państwu bardzo serdecznie, z tej strony ja, Bogulek kropka P L.
Welcome to Old Trafford.
Witam Was na meczu z Fify, który będziemy komentować.
Welcome to the intense rivalry between Manchester United and Liverpool. I'm Martin Tyler. Alan Smith alongside me, really looking forward to it.
Tak, będziemy komentować.
And they're, they're rivals, the City.
Za chwilę wyciszę komentatorów. O, przepraszam. Komentujemy dzisiaj meczyk. Taki z Fify. Tak. Będzie, będzie wszystko spoko. Mam taką nadzieję. Będzie to Liverpool, Manchester United. No i przedstawimy zaraz składy. Teraz kto wygra ten mecz? Czy Liverpool, czy Manchester United? Wszystko się okaże po dziewięćdziesięciu minutach. W bramce stoi De Gea. Dalot, Maguire, Young, Dusbe, yy, obrona. Yy, pomoc McTominay, Fred. Jeszcze jedna pomoc, Pereira, Mata, James. No i na szpicy stoi Rashford. To był skład Manchester United, teraz skład Liverpoolu. W bramce stoi Alisson Becker. Obrona Alexander Arnold, Matip, Van Dijk, Robertson. Pomoc Henderson, Fabin, Fabinho i Wijnaldum. Salah, Roberto i Mane zagrają jako, jako napastnicy. Zaczynamy za chwilę mecz na żywo z Fify, który już był. Przepraszam, że jak się będę zapominał, to przepraszam, to jest mój pierwszy raz, kiedy komentuję. Chciał, <laughs> bez takie sobie coś wymyśliłem. Dobra. Marcus, Marcus Rashford po raz pierwszy kopnie piłkę. Zaczynamy mecz na Old Trafford. Przy piłce Juan Mata. Fred. James. Rash, wrzutka do Rashforda, nie będzie bramki. Alisson Becker wybija piłkę. Teraz przy piłce Van Dijk. Van, Sadio Mane. Roberto Firmino. Wijnaldum. Ale odbiera... Nie, jest! Sa Sadio Mane przy piłce, ale nie, rzut wolny dla Liverpoolu. Sadio Mane. Robertson. Przedziera się teraz skrzy lewym skrzydłem. Wrzutka w po czy będzie wrzutka w pole karne? Jest wrzutka w pole karne, oddaje strzał, jest gol! Na jeden do zera dla Liverpoolu. Old, Old Trafford zaniemówił po tej akcji. De Gea był bez, kompletnie bez szans. Brawo dla Liverpoolu. Henderson. Bramka. Brawo!
W dziewiątej minucie wpada gol otwierający wynik tego spotkania. jeden do zera dla Liverpoolu po, dziewięć, po, dziewięciu, po dziewię, dziewiątej minucie spotkania. Teraz przy piłce Juan Mata. Fred. Mata. Pereira. Pereira znowu wrzutka w pole karne, nie będzie bramki. Zawodnik Liverpoolu świetnie wybija piłkę. Jeden gol już w tym meczu. A więc teraz rzut rożny dla Manchesteru United, który wykona Pereira. Wrzutka w pole karne, oddaj jeszcze dobitka McTominay i nie będzie bramki. Alisson Becker pewnie łapie piłkę. Świetne spotkanie rozgrywają te dwie drużyny. Teraz przy, przy piłce Daniel James, ale stracił piłkę Wijnaldum. Roberto Firmino. Ale teraz odebranie piłki, chociaż trochę brutalne. Teraz przy piłce Pereira. Czy będzie wrzucał, czy jednak okiwa zawodników? O, nie, będzie bramki. Van Dijk blokuje. A teraz przy piłce Robertson. Matip. Alexander Arnold. Mohamed Salah. Pędzi teraz skrzydłem Mohamed Salah. Czy będzie wrzutka w pole karne, czy jednak będzie wszystkich kiwał, czy podawał do tyłu? Podaje do tyłu, ale nie będzie bramki. Marcus Rashford odebrał piłkę. Nie, to nie. Tutaj jest Rashford. Marcus Rashford teraz przechodzi do kontrataku. Uderza, nie będzie bramki. Alisson Becker świetnie broni. Strzał. Ale jeszcze jest dobitka, nie ma bramki po raz kolejny. Juan Mata nie, nie, nie pokonuje Alissona Beckera. Teraz Matip. Henderson. Wijnaldum. Nie, przepraszam, jaki Wijnaldum? Nie, teraz przy piłce Mohamed Salah. Ale tam będzie out czy rzut wolny? Rzut z autu, który wykona Mohamed Salah. Teraz przy piłce Henderson, Mohamed Salah. Kiwa zawodników. Czy, czy czeka, podaje Roberto Firmino, ale zabiera im piłkę Manchester United. Teraz przy piłce Fred. Pereira, ale teraz wychodzi na, trzeci. Pereira sam na sam, jeszcze obok niego kolega podaje, nie ma bramki, słupek. O mój Boże! Słupek!
Teraz rzut z autu, który wykona Daniel James, zawodnik Manchester United. Teraz przy piłce Henderson. Wijnaldum. Henderson, Wijnaldum. Ale świetna wymiana podań między zawodnikami Liverpoolu, ale teraz Mohamed Salah, skupmy się na tej akcji. Wrzu- czy będzie wrzucał w pole karne? Nie będzie, bo nie będzie wrzutki w pole karne, bo zawodnik Manchester United po raz kolejny blokuje Mohameda Salaha. Teraz przy piłce Fred. Ale złe zagranie. Juan Mata teraz przy piłce. A nie, przepraszam, nie Juan Mata, przepraszam, mi się tak myli. Teraz, teraz przy piłce jest Fred. Ale teraz odbiera im Liverpool piłkę, teraz wyprowadzają kontratak, ale nie będzie nic z tego, bo zawodnik Manchester United blokuje ten strzał. Wijnaldum traci, traci okazję. Ale się cofam, przepraszam bardzo, to jest mój pierwszy raz komentuję taki mecz. Jeszcze taki, o. Alexander Arnold wykonuje rzut, rzut, rzut rożny. <clears throat> I przejmuje Manchester United. Ale nadal jest teraz Fabinho, Robertson. Nie. No i koniec pierwszej połowy. jeden do zera dla Liverpoolu. Dziękujemy też Bettonowi, że stworzył taki odcinek, żebyśmy mogli sobie komentować. Teraz przy piłce Daniel James. Nie, odbierają piłkę gracze Liverpoolu. Teraz Roberto Firmino.
To pozabierasz te ładniejsze szklanki. Julian, gdzie ty jesteś?
Ale jeszcze
E! Gdzie z kim znowu?
y, Robertson, Sadio Mane,
Weź ten fotel na swoje miejsce, bo się zaraz
Alexander Arnold. Ale jeszcze jest bramka na dwa do zera. Jordan Harden, Henderson, tak? Jordan? Czy nie wiem. Ale świetne uderzenie. Chyba jedno z lepszych w tym sezonie. Ale też trzeba pochwalić akcję. De Gea bez szans. Jurgen Klopp ucieszony. A my idziemy dalej z meczem.
Rashford po raz kolejny zaczyna z środka boiska. Przy piłce Daniel James. Zagranie do tyłu do Freda. Teraz przy piłce Juan Mata, Fred. Marcus Rashford. Ale odbierają zawodnicy Liverpoolu w środku boiska. Przy piłce Mohamed Salah? Nie. Będzie rzut z autu. Dla Manchester United. Tak, będzie rzut z autu dla Manchester United. Nie wiem, czy Alex Ferguson jest zadowolony z postawy swoich zawodników w tym meczu. Ale to jest bardzo ciężki mecz. Chwilkę. O, teraz jest dobrze. Yy, przepraszam, bo mi coś tam... Yy, McTominay, Fred, ale Marcus Rashford nie ma złe podanie do swojego kolegi z drużyny. Teraz przy piłce Robertson. Robertson, teraz czy będzie wrzutka w pole karne? Nie będzie podania, ale De Gea bez żadnych problemów łapie tę piłkę. Ale jednak zły, wielki błąd, ale wybicie jeszcze jest w ostatnich sekundach tego strachu. No i teraz zmiana. Mohamed Salah wchodzi za niego Shaqiri, reprezentant Szwajcarii. Myślę, że da z siebie wszystko, ale dalej z meczem. A teraz tutaj De Gea łapie piłkę. Daniel James, ale złe zagranie teraz. Teraz Young. Ra- Rashford. Ale teraz przechodzą do kontrataku. Czerwone Diabły. Ale oddanie strzału. Nie ma jeszcze dobitka, jest gol! Juan Mata na dwa do jednego. Gratulacje. Wielkie gratulacje. dwa do jednego. Juan Mata dobitka na pustą bramkę. Alisson Becker już tutaj nie za szybko się podniósł. Świetna akcja w wykonaniu czerwo- Czerwonych Diabłów, jeszcze raz powtórzę. Ale mecz jeszcze trwa. To jest najważniejsze.
Mata. siedemdziesiąta pierwsza minuta. I tym razem Roberto Firmino zaczyna od środka boiska. Przy piłce Shaqiri. Keita. Shaqiri. Alexander Arnold. Keita. Shaqiri. Znowu przy piłce Keita. Teraz Czerwone Diabły odebrały piłkę, ale to na nic, bo Liverpool ma nadal piłkę. The Reds, tak będziemy teraz mówić. Żeby było... Ale teraz Czerwone Diabły. Czerwone... O mój... Y, Juan Mata! Nie będzie z tego nic! Van Dijk blokuje te podanie. Alisson Becker łapie piłkę. Nic z tego nie było. Teraz De Gea wrzuca w środek boiska, ale bardzo złe zagranie. Teraz przy piłce Alexander Chamberlain, Roberto Firmino, Alexander Chamberlain.
Co, Juluś?
Komentuje mecz, ale teraz Liverpool nie będzie bramki. Teraz przy piłce Daniel James, Juan Mata, ale zawodnicy Liverpoolu odbierają, a teraz przy piłce Fabinho, ale znowu teraz Czerwone Diabły odbierają piłkę.
No. A chodzi komar.
I teraz zmiana w Manchesterze United. Daniel James wchodzi, wchodzi za niego Hong.
Irina.
Hong. Tak, Hong. Teraz rzut, rzut wolny. A nie, nie ma nic z tego nic. Nie wyszło, ale jeszcze Liverpool ma szansę, nie będzie bramki. Trzy minuty dolicza sędzia do tego meczu. Czy to już będzie po wszystkim? Czy to już będzie koniec meczu? Tak, to już chyba będzie koniec meczu, ale jeszcze Liverpool... Nie. Koniec meczu. Tak, to jest koniec meczu. Wynik dwa do jednego dla Liverpoolu. Manchester United, Liverpool, Old Trafford trochę zawiedzione, ale trudno.
No dobra, dobra.
Komentował dla Państwa Bogulek Polczewski. Do widzenia.
Co?